Znasz trening double espresso? To koncepcja zaciągnięta z treningu antyglikolitycznego, gdzie wykonujesz co minutę 5 do 10 sekundowe sprinty, czyli pracujesz w interwałach od 1 do 12, 1 do 6 w stosunku pracy do odpoczynku. W oryginale wykonujesz je na swingach bądź szerowaniach ketla. Ja korzystam z airbike'a. W double espresso wykonujesz sprinty co 30 sekund. Wykonujesz takich sprintów 6 do 10, po czym aktywnie odpoczywasz przez 2 do 3 minut. I to jest jedna runda. Wykonujesz takich rund 2 do 3. Pamiętaj, że musisz oddychać tylko i wyłącznie nosem. Kiedy przerywasz trening? Wtedy, kiedy już nie możesz oddychać tylko i wyłącznie nosem. Po co jest ta aktywna praca? Ta aktywna praca pozwala naszemu organizmowi nauczyć się oczyszczać układ krwionośny z kwasu mlekowego i wykorzystywać go jako źródło energii. Dlatego to świetny system dla zawodników sztuk walki lub zawodników wytrzymałościowych, którzy potrzebują zrobić trening na bardzo wysokiej intensywności.